Cześć! Z tej strony Ewelina, czyli Scrapbooking by Evela. Witam Was po raz kolejny na moim kanale, na którym prezentuję swoje prace oraz dzielę się swoimi poradami i przemyśleniami na temat scrapbookingu. Przychodzę dzisiaj do Was z krótkim filmem albumowym, w którym zaprezentuję Wam tego oto maluszka. Jak być może już co nieco wiecie, w ostatnim czasie sporo się u mnie zmieniło pod kątem zawodowym. Zmieniłam pracę i czasu na skrapowanie pozostaje mi dosłownie jak na lekarstwo. Zostałam ostatnio poproszona o przygotowanie albumu na chrzest dziewczynki. Natomiast ze względu na bardzo ograniczoną ilość czasu, jaka została do realizacji zamówienia, to byłam w stanie zaproponować klientce tylko takiego maluszka. I tak się składa, że po raz trzeci miałam przyjemność pracować na kolekcji od Mintay Papers, a jest to kolekcja Little One. Moje wcześniejsze albumy, jeden bardzo duży i rozbudowany, a drugi taki maluszek w formacie folio, były już prezentowane tutaj na kanale i mam nadzieję, że zerkniecie sobie w te filmy. Natomiast dzisiaj przychodzę z albumikiem typu trifold w rozmiarze 15,5 na 15,5 cm. Bazę do tego albumu wykonałam samodzielnie, natomiast wzorowałam się na bazie marki Goatbox, z tym, że zmieniłam troszeczkę rozmiary mat w środku i o tym opowiem Wam za chwilę. Jak widzicie, okładka jest ozdobiona bardzo minimalistycznie, tradycyjnie zresztą jak we wszystkich moich albumach. Zdobi ją w zasadzie tylko taka delikatna serwetka wycięta z papieru bazowego i podklejona papierem skrapowym oraz tekturka z napisem Chrzest Święty. Z tyłu jak zwykle mamy logo z namiarami do mnie, a całość została zawiązana na taką satynową wstążeczkę w takim beżowym, delikatnym kolorze, który pięknie współgra z kolorystyką kolekcji, jakiej tutaj użyłam. Po rozwiązaniu tej wstążeczki ukazuje się wewnętrzna strona okładki, na której znalazła się kartka z metryczką. Mamy tu imię dziewczynki oraz dane dotyczące narodzin, czyli data, godzina, waga i wzrost. Do wycięcia tych oznaczeń wykorzystałam wykrojniki marki Craft and You Design.
Cały album rozkłada się na trzy części i w zasadzie wszystkie zostały zbudowane w taki sam sposób. Mamy tutaj kieszonkę na takiej mniejszej klapce. Kieszonka jest ozdobiona papierem skrapowym, grafikami z kolekcji, jak również wzorem wyciętym z dziurkacza brzegowego marki DP Craft. W kieszonce znajdują się trzy maty. Jedna nieoklejona, na której zmieszczą się dwa zdjęcia, jedna ozdobiona papierem skrapowym, na której zmieści się jedno zdjęcie w formacie 9 na 13, a także karta z kolekcji. Ta karta może posłużyć albo do wykonania jakichś zapisków, notatek a propos uroczystości, na którą podarowany zostanie ten album, jak również zmieści się tutaj niewielkie zdjęcie formatu 7,5 na 10 cm. Ta klapka ma oprócz funkcji kieszonki funkcję dekoracyjną. Została ona oklejona papierem skrapowym i udekorowana grafikami z kolekcji. Natomiast ta klapka stanowi matę na dwa zdjęcia. I właśnie chciałam Wam tutaj pokazać, że w prototypie oryginalnej bazy od marki Goatbox ta mata jest dokładnie wymiaru 10 na 15, natomiast u mnie została przygotowana o pół centymetra większa, po to, aby po wklejeniu zdjęcia wokół niego utworzyła się biała ramka. Jak zapewne pamiętacie, we wszystkich moich albumach przygotowuję maty właśnie zawsze o pół centymetra większe, żeby ten efekt podbicia zdjęcia papierem bazowym ładnie nam eksponował fotografię. Jeśli chodzi o stempelki, jakie tutaj wykorzystałam, one pochodzą z Agaterii i odbiłam je takim delikatnie brązowym tuszem, po to, aby tutaj delikatnie wkomponowały się w całą kolorystykę kolekcji. Więc mata na dwa zdjęcia poziome, jak również w środku przygotowałam również matę na jedno zdjęcie pionowe. Całość albumu powstała tym razem bez użycia magnesów, ponieważ tak naprawdę po włożeniu zdjęć te kieszonki i klapki siłą grawitacji utrzymują się w swojej pozycji i nie ma konieczności, aby coś dodatkowo tutaj przytrzymywać. W środkowym panelu jako dekorację użyłam grafikę wózka, którą przykleiłam na takiej serwetce wyciętej z wykrojnika. I tutaj również mamy trzy maty, które udekorowałam papierem skrapowym, grafikami wyciętymi z kolekcji oraz wykorzystałam karty, które występują w kolekcjach Mintaya zawsze, a wiele skraperek tak naprawdę ma problem, żeby je jakoś wykorzystać, szczególnie jeżeli są to skraperki bardziej lubujące się w tworzeniu kartek niż albumów. Ja w moich albumach zawsze się staram te karty gdzieś tam przemycić, Właśnie czy to jako zamknięcie jakichś stron, czy ukrywam pod nimi magnesy, czy też wykorzystuję jako właśnie takie dodatkowe maty na niewielkie zdjęcia lub na zapiski. Podobnie jak na poprzedniej karcie, po otwarciu ukazuje nam się dekoracja stworzona z tych słodziutkich grafik pochodzących z kolekcji oraz maty na zdjęcia. Cały album mieści łącznie minimum 18 zdjęć w dwóch różnych formatach, czyli 10 na 15 i 9 na 13. Gdyby wykorzystać miejsce na tych kartach na zdjęcia, to również w formacie 10 na 7,5. Myślę, że w tej kieszonce śmiało zmieściłyby się jeszcze chociaż jedna lub dwie maty na zdjęcia. I trzeci panel podobnie. Tutaj z kolei dominuje kolor miętowy. Mamy słonika z napisem Baby. W kieszonce znalazły się kolejne trzy maty. Tutaj mamy uroczego misia, tego bączka. Ciekawa jestem, czy Wy mieliście w dzieciństwie taką zabawkę, bo ja ją miałam. I trzy maty na zdjęcia. Całość jest niewielka, ale myślę, że mimo takich niewielkich rozmiarów w zupełności wystarczy na to, aby umieścić tutaj podstawowe zdjęcia z uroczystości Chrztu Świętego. I wyobraźcie sobie, że właśnie zadzwonił dzwonek do drzwi, klientka przyszła odebrać ten album, zatem szybciutko się z Wami żegnam. Do zobaczenia!